Zadanie szesnaste. Równanie prostej prostopadłej do prostej i przechodzącej przez punkt ma postać. Yy, tak. Wiemy, że mamy wyznaczyć prostą prostopadłą. Hop, yy, do tej prostej. No i od tego zaczniemy. Prosta prostopadła do tej prostej, czyli to będzie y, to jest minus dwa x plus trzy. We wzorach maturalnych mamy podane wskazówkę, jak wyznaczyć taką prostą prostopadłą. Wiemy, że jeżeli są prostopadłe, to muszą mieć współczynniki odwrotne i przeciwne, czyli albo inaczej mówiąc a jeden razy a dwa, tak jest akurat we wzorach napisanych, to ma być równe minus jeden. No to my załóżmy mamy a jeden, no to będzie minus dwa razy a dwa ma być równe minus jeden, no to widać tutaj pięknie, że a dwa po podzieleniu tego przez minus dwa jest jedna druga i to jest nasze a dwa. No dobra, ale póki co mamy tylko współczynnik kierunkowy, mamy już jakieś sugestie odnośnie odpowiedzi, czyli albo A, albo B, ale potrzebujemy jeszcze współczynnik B, ale wiemy, że przechodzi przez ten punkt. No to w takim razie nasza prosta już wygląda w ten sposób, że to jest jedna druga x plus jakieś b i to musimy ustalić jakie, ale jeżeli użyjemy ten punkt i postawimy za x i y, czyli będzie minus dwa jest równe jedna druga razy cztery plus b, no to tu będzie dwa po skróceniu przy tym mnożeniu tu. No to w takim razie ta dwójka po przeniesieniu tu to będzie mieć minus dwa, minus dwa jest równe b, czyli b jest równe po prostu minus cztery i nasza prosta to jest y jedna druga, to już ustaliliśmy wcześniej, czyli jedna druga x, odjąć cztery, szukamy odpowiedzi A, nie B, jedna druga x odjąć cztery.